Ze mną Patrycja, bo jesteśmy w restauracji w kawiarni Cafe Kamienica.
Dzień dobry. Dokładnie.
A za nami Bazylika Mariacka. Ja jestem na samej górze Bazyliki Mariackiej. Tutaj strasznie wieje, ale jesteśmy osiemdziesiąt dwa metry wyżej niż, niż na dole. Witam księdza proboszcza Ireneusza Bradtke. Jest mi, jest mi bardzo miło, że ksiądz mnie przyjął, bo pięćset lat temu, sześćset, ktoś to trzymał w rękach, budował.
Cieszę się ogromnie.
To naprawdę chciałbym mieć taką cegłę jedną w domu. Pierwszym z gości, który księdza odwiedzili, był prezydent Gdańska Paweł Adamowicz. Co trzeba byłoby zrobić, żeby zostać pochowanym właśnie tutaj w tej świątyni, w Bazylice Mariackiej? Jest tutaj Paweł Adamowicz. Niesamowita budowla, której, która została zakończona w tysiąc pięćset drugim roku, po stu pięćdziesięciu dziewięciu latach budowy.
Może dlatego, że jestem Kaszubą z urodzenia i, i, i kiedy się wraca do rodnej ziemi, to zupełnie inaczej jest.
Stopni jest czterysta dziewięć, osiemdziesiąt dwa metry, dziesięć minut tak mniej więcej się idzie w jedną stronę.
Uda mi się. dziesięć minut.
dziesięć minut. Mhm.
I, i można trochę schudnąć.
No to na pewno.
dziesięć minut drogi czeka mnie, żeby zobaczyć Gdańsk po prostu z najpiękniejszego miejsca, właśnie z wieży Bazyliki Mariackiej.
Że w Żukowie miałem jak u Pana Boga za piecem, a, a tutaj mam jak u Pana Boga w ogródku.
Tak, tak, to słyszałem w wywiadzie.
A różnica jest taka, tam było ciepło, pięknie, miło, a tutaj każdy, kto przychodzi, rzuca kamyczek.
Słuchajcie, dokładnie widać, po czym chodzimy. Są to płyty nagrobne.
W historii tego kościoła to ja tam jestem sześćdziesiątym drugim proboszczem, a właściwie na Świętego Mikołaja w grudniu minęło osiem lat.
Jeszcze kawał drogi przede mną, ale myślę, że warto. Zobaczcie, jakie to wszystko wąziutkie, z cegły. Nie wiem, to jest miliony, miliony cegieł.
To można oczywiście kupić sobie bilet i polecieć samolotem i z góry spojrzeć, tylko trzeba mieć szczęście co do pogody.
No ja akurat. <laughs> Został zbudowany w tysiąc czterysta siedemdziesiątym roku. Wybiła godzina dwunasta i właśnie się zaczęło. Sami zobaczcie. Właśnie pokaz figur tam u góry. Zaraz postaram się wam to trochę...
No i oczywiście, co jest jeszcze, moim zdaniem, to jest fenomen, bo my mówimy tu o, o pracy ludzkiej, ale jeszcze powiedzmy o pięknej naturze, jakim jest jar Raduni.
Dokładnie. Po schodach wieży bazyliki, która była budowana przez sto pięćdziesiąt dziewięć lat. To jest nieprawdopodobne. Z takim, z taką wówczas technologią może mógł powstać tak ogromna budowla, wybudowana z cegły. Panie Darku, do góry muszę tam wejść czekać potem jak będę schodził, czy, czy można jakąś windą się zabrać na dół ewentualnie?
Niestety nie ma żadnej windy.
Nie. Maciej Płażyński, któremu niegdyś mogłem wykonywać fotografię, kiedy był w Sianowie, w Sierakowicach, w Kartuzach.
Metrze mumy z Bega. Nie ma Polści bez Kaszub, I to jest prawda.
Zapraszam do kolejnego odcinka, ale najpierw do Cafe Kamienica, żeby skosztować pysznego jabłecznika. Dziękuję. Naprawdę podziwiam budowniczych, którzy pięćset, sześćset lat temu budowali coś takiego, co wytrzymuje tak ogromny wiatr, jaki teraz właśnie tutaj przechodzi przez, przez Gdańsk.
Czy choćby chluba Gdańszczan, zegar astronomiczny, on został zdemontowany i dopiero w latach osiemdziesiątych wrócił, bo został odnaleziony na Żuławach w jednej ze stodół i wrócił i został na powrót zamontowany w Kościele Mariackim.
Że raz dziennie przed godziną samą dwunastą jest taki jakby pokaz figur z tego zegara i to właśnie za chwilę nastąpi. Stare miasto.
Panie Arturze, bardzo dziękuję i dziękuję za dedykację, ale widzę, pan mi ułatwił życie. Mam zajrzeć szczególnie na stronę czterdzieści trzy pięćdziesiąt siedem.
Tak. Czuję się, jakbym drugi raz zwiedzał kolegiatę w Kartuzach. Tylko że z dwadzieścia razy większą. Na przełomie tych setek lat miało zostać pochowanych aż pięć tysięcy osób.
No, prezydent, jak i Rada Miasta Gdańska uchwaliły, yy, podjęły uchwałę, że wspierają konkretnie finansowo ratowanie Kościoła Mariackiego.
Grób pana Macieja Płażyńskiego, którego nieraz miałem okazję widzieć, fotografować, czy to w Sianowie, czy w Kartuzach, czy
Ja wszystkich serdecznie zapraszam. Panie Arturze, bardzo dziękuję za możliwość spotkania i rozmowy. Wiedzcie Państwo, że miejsce, w którym żyjemy, w którym przyszło nam żyć, Gdańsk, Kaszuby, to naprawdę jest wyjątkowe miejsce. I tu mieszkają wyjątkowi ludzie z tego powodu, że tu wszystko nie było takie proste.